Witam. Przed nami następny z cyklu wywiadów 5 minut z. Tym razem zaprosiliśmy przed kamerę nową, miejmy nadzieję, zawodniczkę czwórki Aleksandrów, Wiktorię Klimowicz. Dzień dobry, Wiktoria.
Dzień dobry.
Wiktorio, czy siatkówka dla Ciebie to tylko sport?
Nie, siatkówka od niedawna stała się moim sensem życia, moim uzależnieniem, moim hobby, pasją. Wszystko tego, co potrzebuję, mam w siatkówce.
Siatkówka nie jest grą indywidualną. Czy lubisz pracować w drużynie i dlaczego?
Tak, bardzo lubię pracować w drużynie, ponieważ zawsze w drużynie mamy wsparcie pomiędzy sobą. Zawsze, gdy masz gorszy dzień, dziewczyny cię wspierają i wszystko to łączy się z drużyną. Siatkówka to drużyna.
W jakim klubie grałeś wcześniej?
Wcześniej grałam w klubie UKS Ozorków. Niestety przeniosłam się z niego, ponieważ bardzo myślałam nad zmianą klubu, ponieważ UKS Aleksandrów, czwórka Aleksandrów ma lepsze osiągnięcia niż Ozorków i ze względu na swoje marzenia chciałam się przenieść tutaj do tego klubu.
Przykład sportowca, na którym warto się wzorować.
Moim autorytetem w sporcie jest Michał Winiarski, nasz kapitan reprezentacji Polski w siatkówce. Jest on dla mnie największym autorytetem. Dążę do marzeń tak, żeby osiągnąć takie osiągnięcia jak on. Gra on aktualnie w klubie Skra Bełchatów. Jest to mój ulubiony klub.
No cóż, pozostaje nam życzyć, żebyś zagrała u nas w końcu, żebyśmy się zobaczyli na parkiecie w akcji. I oby jak najdłużej u nas i z sukcesami oczywiście.
Tak, jest to jedno z moich marzeń.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.